Dobry wieczór Państwu w tę przedostatnią noc w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jesteśmy teraz w Mareckim Centrum Edukacyjno-Rekreacyjnym, gdzie już sztab Marki ciężko pracuje, żeby złożyć wszystkie, wszystkie puszki, przygotować wszystkie rzeczy. Mamy tutaj niektóre puszki już sklejone. Muszę Wam powiedzieć, że od piętnastego grudnia w pobliskich centrach handlowych i firmach mareckich zbierane są już środki do puszek, w tym pojawiły się już grupy puszkowe. W firmach są puszki, którymi opiekują się ci właściciele, natomiast grupy puszkowe zbierają w tych większych centrach handlowych, więc proszę dla nich o uśmiech, bo będą tam się pojawiali co weekend do jedenastego stycznia. dwunastego stycznia dzieciaki się pojawią na ulicach Marek i okolicach, więc słuchajcie, gramy już teraz, już przed świętami.
dwunastego stycznia, kochani, czeka nas jak zwykle mnóstwo pozytywnej energii. Kolejny finał, już piętnasty finał w Markach. Będzie gorący, będzie fascynujący i będzie też wyjątkowy właśnie dlatego, że będziemy w tym pięknym, najnowocześniejszym w Polsce obiekcie. Będzie tu stała duża scena, a na tej scenie będzie naprawdę gorąco. Będzie się działo na scenie, pod sceną, będzie się działo także w cudownej strefie smaku. Na samej scenie, tak jak i cały finał, rozpoczynamy o godzinie dwunastej. Rozpoczną się występy szkół podstawowych przedszkoli mareckich, a zacznie goszcząca nas tutaj szkoła podstawowa numer cztery. Będą śpiewać, będą tańczyć, będzie na pewno wesoło. Tuż po godzinie trzynastej będziemy mieć występ Acrodance, będziemy mieć występ U K S Salto. Będą tańczyć, będą występy akrobatyczne, będzie się działo. A po godzinie piętnastej, po godzinie piętnastej, kochani, to już przed nami gwiazdy. Gwiazdy, które będą reprezentowały operę, teatr, kino, a także będą to gwiazdy muzyczne. O godzinie piętnastej będziemy na scenie gościć Annę Lubańską i Dominika Opalińskiego z małżonką. Będą to cudowne głosy mezzosopran, bas, baryton. Potem posłuchamy recitalu krótkiego, jak wszystkie gwiazdy będą występować krótko, krótkiego recitalu aktora i wokalisty Łukasza Choronia. Powitamy także aktorów, którzy grają między innymi w serialu Na Wspólnej i w serialu Pierwsza Miłość. Będą to Anna Korcz, Agnieszka Wielgosz, do tego Waldemar Obłoza, I jeszcze kilku znanych aktorów. Przyjdziecie, przekonacie się, że będzie fantastycznie. Potem będziemy mogli także wysłuchać kwartetu jazzowego, kwartetu Aleksandry Świdzińskiej. Będziemy mieć występ zjawiskowego Maddoxa. O, po godzinie osiemnastej zagości u nas Mika Urbaniak z Wiktorem Davisem. Mika Urbaniak to córka znanej Urszuli Dudziak i znanego pewnie wszystkim pana Urbaniaka. Ona od urodzenia, od urodzenia już była kompozytorem. Pierwszą piosenkę napisała, mając lat jedenaście. W tej chwili i komponuje, i pisze teksty, i śpiewa. Niedługo będziemy mogli posłuchać jej koncertu. Będą to utwory z najnowszej płyty Pop Art. Tuż po Mice Urbaniak, przed naszym ekologicznym i cichutkim światełkiem do nieba, wystąpi Lester Kitson Trio. Jest to Kanadyjczyk o polskich korzeniach, który wystąpi z polskimi muzykami, przyjaciółmi. Będzie rockowo, będzie bluesowo. Zaczniemy od opery, skończymy na rocku, czyli muzycznie, czyli orkiestrowo, czyli tak jak powinno być na Wielkiej Orkiestrze.
Kochani, zapraszamy już dwunastego stycznia od godziny dwunastej do Mareckiego Centrum Edukacyjno-Rekreacyjnego, ulica Wspólna czterdzieści czterdzieści dwa. Do zobaczenia!
Myślę o nas, a dusza ma bredzi. Niczego nie można się od niej dowiedzieć. By dialog był pełny, trzeba dusz dwóch, a życia bacik nie daje nam tchu. Podobno ptaki upadły jak ludzie, a jednak bliżej są nieba. Siedzę na tyłku z rękami w kieszeniach, a